Właśnie odwiedziliśmy kolejny punkt na mapie naszego programu Atrakcje na wakacje z mamnewsa kropka p l. Znajdujemy się w miejscu, które już ostatnio Wam pokazywaliśmy, ale dzisiaj rozbrzmiało nowymi atrakcjami, a z nami rzecznik prasowy, czyli Iza.
Cześć wszystkim, widzieliśmy się ostatnio, ale tutaj w środku. Obecnie znajdujemy się na naszym, jak już wcześniej wspomnieliśmy, czerwonym dywanie. I z racji tego, że są wakacje, że jest piękna pogoda, postanowiliśmy troszkę przenieść się również na zewnątrz. Jak wiemy, dzieciaki lubią zabawę na świeżym powietrzu i za naszymi plecami właśnie znajduje się dmuchany FunPark.
Iza, powiedz, co nowego w Funparku spotka wszystkich gości.
Dzisiaj, czyli w sobotę i jutro w niedzielę od godziny dziesiątej do godziny dwudziestej możecie skorzystać z naszej strefy zewnętrznej. W strefie zewnętrznej mamy do dyspozycji eurobungee i dmuchańce, takie jak minionki, jak małpka, jak dmuchane koła wodne i wiele innych atrakcji.
I za ile kosztuje przyjemność skorzystania z, ze wszystkich atrakcji w Funparku?
dwadzieścia dziewięć złotych za cały dzień i tutaj można korzystać ze strefy zewnętrznej i wewnętrznej. Za chwilę też jeszcze raz przypomnimy, jak ta strefa wewnętrzna wygląda. Jeśli znudzi się naszym pociechom po prostu zabawa na słoneczku, zapraszamy do środka i tam można dalej kontynuować zabawę. A my jako opiekunowie, rodzice czy dziadkowie, którzy na pewno nas tutaj odwiedzą, możemy spokojnie odpoczywać, poczytać książkę czy porozmawiać z bliskimi.
Iza, powiedz mi, bo coś mi się tutaj nie zgadza. Co to są za parasole? Jest na nich napisane restauracja na Starym Tartaku, a przecież znajdujemy się przy Funparku.
Zgadza się, znajdujemy się przy Funparku, ale przypomnijmy może lokalizację Słowackiego cztery A i w tym samym budynku, tylko z drugiej strony będzie super nowość. Będzie otwierana restauracja, która, tak jak już wcześniej wspomniałeś, będzie nosić nazwę Na Starym Tartaku. A dlaczego? Dlatego, że my się znajdujemy fizycznie na Starym Tartaku. W restauracji będziecie mogli też zobaczyć zdjęcia z okresu międzywojennego, jak ten tartak tutaj wyglądał, tak? Więc jest to, można powiedzieć, cały kompleks, który będzie się rozwijał i w tym roku takie nowości, w przyszłym na pewno więcej będzie ich.
A c, kiedy otwiera się restauracja na Starym Tartaku? Kiedy będziemy mogli spróbować kuchni włoskiej właśnie w tym miejscu?
Wkrótce wszystkie, wszelkie informacje będziemy podawać, czy to u Was na serwisie, czy u nas na fanpage'u, ale myślę, że do dwóch tygodni podamy taką datę ostateczną otwarcia. Na pewno nastąpi to w sierpniu. Wszystkich, którzy zapragną dzisiaj troszkę ochłody, zapraszamy do środka i tutaj już widzicie za naszymi plecami również tubing i inne atrakcje. Dla dzieci świetna zabawa, a dla rodziców moment relaksu.
Iza, a jak często będą Organizowane takie eventy jak ten właśnie dzisiejszy, ten weekendowy.
Zobaczymy. Pogoda w tym roku, jeśli chodzi o wakacje, no nie do końca nam sprzyja, jeśli chodzi o tę zewnętrzną strefę, ale jeśli tylko pogoda na to pozwoli, to myślę, że będziemy organizować ją jeszcze kilkukrotnie.
Mhm.
O tym wszystkim będziemy informować na naszym fan, fanpage'u, ale również na waszym serwisie.
Mhm. A powiedz, gdzie można kupić bilety?
Bilety możemy kupić tutaj, ale również na zewnątrz, więc jeśli ktoś przychodzi i chce od razu skorzystać z tej strefy zewnętrznej, może tam na zewnątrz, w namiociku naszym zakupić sobie bileciki.
Mhm.
Tam również dostępne też napoje zimne, ciepłe. A jeśli chcemy jakieś przekąski czy coś słodkiego, to zapraszamy tutaj do naszego bufetu, który, jak widzicie, jest świetnie wyposażony.
Mhm. Ale tu dzisiaj tłok w tym funparku?
A to dopiero rano.